Ty, imię!
Michał!
Nazwisko!
Kujawiński!
Wiek!
osiemnaście, no.
Zainteresowania.
Sport, muzyka, filmy, gry komputerowe.
Czemu gry komputerowe?
Lubię sprzęt, to jest moje hobby.
Dobra, czemu chcesz grać w serialu?
Skończ mi zadawać te głupie pytania! Jeśli jesteś dziewczyną, chętnie cię poznam. Jeśli jesteś chłopakiem, chcę poznać twoją dziewczynę. To cały ja. Lubię rozpinać laskom staniki. Nie rozumiem kompletnie ludzi, którzy zniewalają się normami społecznymi. Życie nihilisty jest o wiele wspanialsze, jest cudowne. A może teraz porozmawiamy o tobie? Skończyłaś już szesnaście lat?
Zapowiada się długa noc.
Nie dam rady!
Dasz, dasz!
No mówię ci, że odpadam!
Ja dzisiaj wybieram lokal. Mamy sprawę do załatwienia.
A próba?
Próba? Właśnie odwołałem.
Nie mogę! W robocie tyran sklerotyku.
Olej robotę! Stary, tam czeka na mnie moja przyszła żona.
Co? Na mózg ci padło? Nie, nie mogę! Mam robotę, sorry, no.
No co ty?
No powaga! No ale raportuj co i jak, ja spadam.